No, teraz będziemy się szykować do wyprzedzania. Tylko osobówki tam sobie jadą, musimy poczekać. Jeszcze trzy, dwa, jeszcze jadą. No i co oni robią? Shamowali. Dobra. Ôgiyń! Jaki sznureczek jedzie. No, elegancko. Hop. Lustereczko. Dobra. Bierzemy drugiego. Ale też coś słabo jedzie. A za nami co? Nic. Nie, jest jeden samochód. Mamy sobie 9 dych. To chyba będzie cały sznurek do objechania. No to ciach. I elegancko. Dobra, starczy.